Dzień dobry. Dziś poruszymy sobie temat zabiegu z wykorzystaniem toksyny botulinowej, czyli potocznie mówiąc botoksu, ponieważ ja widzę, że w internecie dalej krąży bardzo dużo przeróżnych mitów na temat tego zabiegu. Pamiętajmy, że toksyna botulinowa jest to zabieg, który polega na tym, że my hamujemy uwalnianie neuroprzekaźników, które dają mięśniom sygnał, że ma się skurczyć. Jeżeli mięsień nie dostanie sygnału o skurczu, on pozostaje w relaksacji. Jeżeli mięsień pozostaje w relaksacji, na naszej skórze nie robią się różne załamania i zmarszczki się nie utrwalają. E, dużo osób mnie pyta, jak się wygląda bezpośrednio po zabiegu. Ja uprzedzę Wasze pytania. Po zabiegu możemy normalnie funkcjonować, iść do pracy. Zabieg jest naprawdę mało inwazyjny, jest to parę ukłuć, a depozyty substancji wyglądają tak, choćby nas ugryzł jakiś owad, bądź wychodziła delikatna taka krosta, taki wyprysk. Także bez problemu normalnie funkcjonujemy. Takie depozyty dwie trzy godzinki się utrzymują i wszystko znika. Jeżeli chodzi o efekty zabiegu, po, po jakim czasie zaczynamy coś widzieć, nie jest to tak, że my z dnia na dzień na pstryknięcie palca przestajemy się marszczyć. Absolutnie. Preparat ma czternaście dni na zadziałanie i my stopniowo z dnia na dzień tą mimikę jakby powolutku sobie zatracamy, tak? I skóra delikatnie zaczyna się wygładzać. Także pamiętajmy, że nie jest też tak, że minie te czternaście dni, że preparat już całkowicie zaczął pracować i działa i jest to już efekt końcowy, ponieważ im dłużej ta nasza skóra pozostaje w relaksacji, nie marszczy się i ta zmarszczka się nie utrwala, tym bardziej się wygładza, więc te efekty są bardziej zadowalające. Jeżeli chodzi o czas, jaki preparat działa, według producenta są to trzy miesiące. Natomiast ja nie zalecam podawania preparatu co trzy miesiące. Zabieg wykonujemy najczęściej co sześć miesięcy, bądź po prostu raz do roku. Takim bardzo też pytaniem, na które nie ma konkretnej odpowiedzi, jest kiedy zacząć wykonywać botoks. Nie można tego określić w jakim wieku. Mianowicie każdy ma inną mimikę, każdy ma inną grubość skóry. Osoba, która ma grubszą skórę, słabą mimikę, może w życiu nie potrzebować tego zabiegu, bo zmarszczki nie będą się utrwalać. Natomiast ktoś, kto ma skórę cienką, bardzo silną mimikę, mówi po prostu twarzą, może zabieg potrzebować już w wieku lat dwudziestu, ponieważ przy każdym skurczu mięśnia będzie się robić załamanie i zmarszczki będą się bardzo szybko utrwalać. Także nie ma tutaj takiej granicy, od której zaczynamy, na której kończymy. Pamiętajcie. E, temat jest dość obszerny, więc w kolejnym odcinku omówimy sobie partie zabiegowe, e, którymi tutaj możemy sobie tą, na których możemy popracować i tą mimikę troszeczkę zmniejszyć, żeby no, nasza buźka była gładka, ale żeby wyglądać naturalnie. Do zobaczenia.